Praca z krytykiem wewnętrznym, ćwiczenie mentalne. Weź 2-3 głębokie wdechy i wydechy. Zamknij oczy i odetnij się od środowiska zewnętrznego. Usiądź gdzieś wygodnie, stań gdzieś wygodnie lub połóż się. Z każdym wdechem i wydechem coraz bardziej i bardziej skupiaj się i zagłębiaj do siebie, do wewnątrz. Odczuj temperaturę powietrza na skórze. Poczuj ją. Poczuj oparcie stóp lub pleców. A teraz chciałbym, żebyś przypomniał sobie sytuację, w której wewnętrzny głos włącza ci krytykę. Kiedy wewnętrzny głos cię krytykuje? Przypomnij sobie tą sytuację, kiedy to się dzieje. Kiedy zaczynasz sobie przypominać i widzieć te obrazy, te filmy, wejdź w tę sytuację ponownie i wsłuchaj się na pełnym skupieniu w to, co głos mówi. Wsłuchaj się w tonację, w tempo, rytm, dokładne słowa, które wypowiada. Możesz się poczuć lekko nieswojo, ale przeżyj to świadomie. Skup się mocniej, wsłuchaj się mocniej. A teraz zapytaj swój głos wewnętrzny, tego krytyka, tą część ciebie, która cię krytykuje, jakie masz pozytywne intencje? Jakie masz pozytywne intencje? Co chcesz dla mnie osiągnąć, krytykując mnie w ten sposób? I bardzo mocno wsłuchaj się w odpowiedź. Zadawaj to pytanie tak długo i naciskaj tą część tak długo, aż całkowicie zrozumiesz jego intencje, aż usłyszysz tą pozytywną intencję. Doceń pozytywną intencję. Podziękuj za rozmowę, za współpracę z tą częścią ciebie i podziękuj za nią głosowi wewnętrznemu. Zapytaj, gdyby istniały inne sposoby komunikowania dobrych zamiarów, przynajmniej tak samo dobre, a może nawet lepsze od tych, które stosuję teraz, czy byłbyś zainteresowany ich wypróbowaniem? Zapytaj tej części ciebie, która cię krytykuje, czy gdyby istniały inne sposoby komunikacji, może nawet lepsze, czy byłaby zainteresowana ta część ich wypróbowaniem?
Poczekaj na pełną odpowiedź tak. Poproś twórczą część ciebie lub część, która robi plany, by pomogła ci wymyśleć wiele innych sposobów, nowych sposobów, lepszych zachowań niż krytyka. Niech ta część, ten głos wewnętrzny, ten krytyk wybierze z nich trzy najlepsze, które podobają mu się najbardziej i co do których jest przekonany, że będą tak samo lub bardziej skuteczne niż dotychczasowe. W aktywny sposób wyobraź sobie, jak każdy z tych sposobów wprowadzasz po kolei w życie. W odpowiednich sytuacjach. Nie spiesz się. Robisz to, by dowiedzieć się, na ile te nowe sposoby są skuteczne. Jeżeli któreś z tych sposobów są nieskuteczne, wyszukaj więcej innych sposobów. Kiedy będziesz miał trzy nowe sposoby, które podobają wam się, wszystkim częściom ciebie, że będą to lepsze strategie, zapytaj, czy ta część wewnętrzna ciebie, ten wewnętrzny krytyk rzeczywiście zechce stosować jeden z nich lub więcej w odpowiednich sytuacjach. Jeżeli tak, podziękuj części za współpracę, będąc świadomy nowych strategii, możliwości, doceń to, że część współpracowała, podziękuj jej i idź przez życie z nowymi strategiami lepszymi niż krytykowanie. Kiedykolwiek w przyszłości będziesz potrzebował skutecznych strategii, wykorzystasz te bardziej produktywne. Otwórz oczy, weź 2, 3 głębokie wdechy i wydechy i wracaj do tu i teraz.